A, widzę, że się tu kroi spektakl. Mm. A no tak, będzie gra na radość dla maluchów. Pani Natalia Kukulska, dzień dobry!
Dzień dobry.
Mm, dzień dobry. Pani Natalia Kukulska w naszym teatrze to też jest wielka radość. Mm.
Bardzo spróbuję tak powitać ciebie, jak ty mnie. Cześć.
Fajnie! Pani Natalio, mam na imię Dariusz.
Tak? Dobrze, a czy możesz mi mówić na ty, skoro ty jesteś Dariuszem, nie będę mówiła do ciebie pan, to ty do mnie na, Natalia? Może być?
Jasne!
Mamy to. <laughs>
Świetnie. Natalia, posłuchaj mnie. Ja to w ogóle mam tak, że chodzę sobie po teatrze i rozmawiam z różnymi ludźmi o różnych sprawach. Ale strasznie nurtuje mnie taki temat jak muzyka, bo wiesz, dla mnie muzyka to jest w ogóle jak, jak oddychanie, jak, jak, jakby to powiedzieć, czym byłby świat bez muzyki? Czy jakoś tak?
Mogę, mogę ci tylko wtórować, bo dla mnie to też jak oddychanie i też sobie nie wyobrażam świata bez muzyki.
Bo ja to w ogóle, wiesz, ja to na przykład gram tak. Gram sobie na bębnach, na akordeonie.
O, to jak mój mąż. Znaczy na, mój mąż tylko na bębnach, na akordeonie nie. Ale to naprawdę, to jesteś multiinstrumentalista.
Dopiero się uczę. Potem jeszcze na gitarze, na harfie.
O, o!
A wiesz, że nawet potrafię grać na, jak to się nazywa, takie, co się kręci korbą i leci z tego, taka dosyć prosta, ale jednak fajna muzyka. O, wiem, katarynka.
Katarynka.
Grałaś kiedyś na katarynce?
Nie, nie grałam. Wiesz, we współczesnej muzyce takiej rozrywkowej Katarynka byłaby abstrakcyjna, ale mogłaby być bardzo ciekawa.
Fajne słowo, abstrakcyjna.
Hmm, czyli taka, taka trochę niepasująca do, do tej muzyki, ale można, mogłaby być bardzo ciekawa, bo nie pojawia się w takich piosenkach ostatnio Katarynka.
No to czym jest dla ciebie muzyka?
No, zaczęłam od tego, że właśnie tak jak dla ciebie jest powietrzem, jest czymś, co przed, przede wszystkim potrafi mi bardzo poprawić nastrój. Zepsuć też potrafi, jeśli to jest zła muzyka.
Mhm.
Ale czasami jest tak, że włączam sobie ukochaną jakąś płytę, ukochaną muzykę, nawet w samochodzie i po prostu nagle jestem w zupełnie innym świecie i wszystko tak jak czar prysł, jak, jak magiczną różdżką odjął. Wszystko nagle się zmienia i jest jakieś inne, lepsze. Poza tym no, muzyka to jest taki język um, emocji. Wiesz, o co chodzi.
No jasne.
Czyli można w muzyce, muzyką się cieszyć, smucić. Wyczuwasz od razu, czy muzyka jest wesoła, czy jest smutna, czy jest groźna.
I właśnie można kolorować nią, tak jak obrazy, tak właśnie dźwiękami kolorować naszą, e, naszą rzeczywistość, czyli naszą, nasz nastrój.
No tak, ale wiesz, ty to masz w ogóle tyle, tyle różnych hitów na swoim koncie. Ty wiesz, jak skomponować muzykę, żeby ona, żeby ona brzmiała tak super, żeby wszyscy chcieli jej słuchać. Natalia, powiedz mi, jak to się robi, bardzo cię proszę, chociaż tak odrobinkę. No tak, żeby na przykład, żeby w każdym radiu można było słyszeć taką piosenkę. Jak to się robi?
No powiem ci, że to jest, to jest rzecz, której, którą chyba nie jestem w stanie tobie odpowiedzieć na, na takie pytanie, jak się robi muzykę do radia, ponieważ wydaje mi się, że najfajniejsze w robieniu muzyki jest taka wolność w głowie, czyli możemy sobie zrobić taką muzykę, jaką chcemy, jaką czujemy. Jeżeli zaczynamy myśleć, um, jaka ona powinna być, to jest jakiś, jakiś rodzaj sztuczności, więc najlepiej wydaje mi się, żeby muzyka była prosto z serca.
Mhm.
To jest chyba klucz.
Czyli stąd.
Stąd.
Mm. Natalia, a myślisz, że można byłoby na przykład napisać utwór złożony z ciszy?
No, są takie eksperymenty w muzyce współczesnej, są takie utwory, które mają jakieś takie duże cisze, ale długą pauzę taką, ale na przykład nagle jest jakieś zaskoczenie i nagle się pojawiają dźwięki tak mocne, że publiczność spada z krzeseł, bo właśnie muzyką się maluje, właśnie emocje, o których mówiłam, i można też robić takie, takie wrażenie, właśnie zaskakiwać. Muzyka też może być zaskakująca. Może być muzyka wpadająca w ucho, czyli ta, która jest w radio, to często właśnie jest taka, że to są takie melodie, które są no, tak wymyślone, żeby można było łatwo je powtórzyć.
Mhm.
Zdarzają się takie, które mają, oprócz tego, że łatwo się je powtarza, to są, mm, mają też taką wartość, że przez, przez wiele lat one do nas wracają. I to o nich się mówi, że to są tak zwane evergreeny, no albo takie hity ponadczasowe, czyli przetrwają różne mody, bo są na tyle dobre, proste, ale dobre, że przez wiele lat będziemy do nich wracać. Rozumiesz?
Jasne. Natalia, bo ty od dawna śpiewasz, prawda?
No tak.
Pamiętasz swoje pierwsze teksty w ogóle z piosenek?
Moje pierwsze teksty, to znaczy te, które ja napisałam, to...
Te takie coś tam było o puszku, o kruszku. Poczekaj, poczekaj.
A, teksty moich piosenek. Myślałam, że pytasz o teksty, które ja napisałam, bo te teksty, które śpiewałam jako dziecko, to napisał wspaniały autor tekstu, tekstów, nazywa się Jerzy Dąbrowski, świętej pamięci.
Nie, które śpiewałaś. Mhm.
Niestety nie ma go już z nami, ale stworzył mnóstwo fantastycznych piosenek, bajek, serii, właśnie bajki Natalki, w których ja też brałam udział i, i, i też były moje piosenki, Cukierenka pod liściem, Leśna przeprowadzka. Fantastyczne, bardzo polecam Ci te, te, te jego utwory. A ja tak sobie patrzę dzisiaj na moją sukienkę i, i w sumie chyba nawiązuję do mojej pierwszej piosenki, Co powie tata, bo ja w niej śpiewałam Słowa o Biedronce. <laughs> Dlaczego Biedronka jest mała? Widzisz, specjalnie się tutaj dla ciebie.
No i właśnie, no właśnie, i co, i co, ona jest mała czy nie jest?
No słuchaj, im jestem starsza, tym trudniej odpowiedzieć sobie na te wszystkie pytania z tej piosenki. Myślałam, że po jakimś czasie będę umiała, ale nie wiem, tam jest mnóstwo pytań, które cały czas wiszą w powietrzu. Wiesz, o co chodzi, mówiąc, jak mówię, wiszą w powietrzu?
No tak, czyli ja myślałem, że będę miał odpowiedzi na te pytania, a niestety nie.
No właśnie. No właśnie.
Czyli co, im będę starszy, tym będę mniej wiedział? Hmm, ciekawe.
Ech, powiem tobie tak. Im jesteś starszy, tym mniej te odpowiedzi są pewne, bo człowiek jak poznaje świat, okazuje się, że on jest bardzo, bardzo złożony.
Mhm.
I te odpowiedzi nie są takie pewne zawsze.
No tak. Hmm, hmm, hmm. Poczekaj.
No bo, no bo dlaczego Biedronka jest mała? Umiałbyś odpowiedzieć na to pytanie? Też już trochę żyjesz na tym świecie.
Dlaczego Biedronka jest mała?
A, a odpowiedziałbyś na pytanie, czy lepiej mieć kota, czy psa?
Yy... Ja jeszcze nigdy nie rozmawiałem z żadnym kotem ani psem. Nie wiem. No ale dobrze.
No właśnie, to, to nie ma odpowiedzi.
To może będzie nasz wspólny problem do rozważań.
Oj tak.
Bo ja bym chciał naprawdę ciebie zapytać, Natalia, o to, czy ty...
<laughs>
E, czy ty śpiewasz czasami swoim dzieciom?
Śpiewam. No, to znaczy niektórym to śpiewałam, bo moje dzieci, wiesz, bardzo szybko jakoś urosły.
<laughs> To tak samo jak ja.
Naprawdę.
Ja rosnę, każdego dnia jestem wyższy o pół centymetra.
No. Ach, to właśnie takim tropem szedł mój syn najstarszy, bo ma dwadzieścia jeden lat i tak urósł, no że raczej już kołysanek ani piosenek mu nie śpiewam.
Mhm.
On też zajmuje się muzyką, a moja córka szesnastoletnia, no też już ma swoje zainteresowania. Natomiast mam jeszcze na pokładzie czteroletnią Laurę i Laurka bardzo lubi śpiewać, bardzo lubi muzykę, bardzo lubi, jak ja śpiewam jej różne piosenki.
Mhm.
Nawet powstały takie kołysanki, które nagrałam z wujkiem Markiem Napiórkowskim, gitarzystą. Ty wiesz, ty, ty grasz na gitarze, więc doceniłbyś jego fach, jego wspaniały warsztat, jak on gra.
Mhm.
I zrobiliśmy kołysanki dla dzieci. Nazywają się Szukaj w snach. No i Laurce mojej właśnie bardzo często te kołysanki śpiewam.
Słuchaj, Natalia, to prawda, że ty dostałaś platynową płytę? Co trzeba zrobić, żeby taką płytę dostać?
No tak.
A w ogóle co to jest taka płyta? Po co ją mieć? Co się z nią robi? Się odtwarza, czy co?
No chyba nie dałoby się odtworzyć. Musiałabym po pierwsze zbić szybkę, bo ona wisi na ścianie, wiesz, oprawiona. Platynowa płyta to jest rodzaj nagrody. Dostaje się ją wtedy, jak publiczności spodoba się muzyka, którą stworzysz. Czyli wydajesz płytę ze swoimi piosenkami. Ta płyta się na tyle podoba, że często ją wszyscy kupują.
Mhm.
I w nagrodę dostajesz taką platynową płytę, czyli taką piękną albo złotą, najpierw złotą, jeśli sprzeda się tam jakaś ilość, potem platynową, a potem może być nawet podwójna platyna.
A, no właśnie. Natalia, a co byś powiedziała mojej siostrze Darii, wiesz, tej z kokardkami, która najchętniej śpiewałaby od rana do nocy? Ja jej gram, a ona ciągle śpiewa. Tylko Daria się dopiero uczy i ma problem z porannym rozśpiewaniem się. Są jakieś sposoby na wokalną rozgrzewkę?
No, głos czasami potrzebuje trochę czasu, żeby się rozruszać. Więc ym, na przykład y, też ważne jest to, jak śpimy, czy pomieszczenie, w którym śpimy, ma suche powietrze. Jeżeli budzimy się w takim pomieszczeniu, to od razu nam jest gorzej.
A.
Jeżeli śpimy w warunkach, ym, gdzie powietrze jest nawilżone, to łatwiej nam będzie rano mieć taki już właściwy głos. Ale na pewno trzeba się trochę rozruszać, po, porozmawiać. No i tak naprawdę jest kilka ćwiczeń.
Mm.
Jeżeli chce się zacząć śpiewać, to jest kilka ćwiczeń rozgrzewających, takich ym, pomagających śpiewać. No tak.
Ale wiesz, o czym ja marzę?
O czym?
Nie wiem, czy mogę ci powiedzieć.
No to ja też nie wiem. No ale spróbuj.
Ale dobrze, jak ja ci powiem, to ty też mi powiesz, o czym marzysz.
O czym ja marzę?
Mhm.
Mm. No dobra, umowa.
No dobra, to ja tak. Ja marzę o tym, żeby... Po pierwsze, chciałbym pójść do szkoły, po drugie, chciałbym skończyć, e, e, zostać profesorem, potem po trzecie chciałbym e, pływać statkiem jako kapitan. No ty...
Wspaniały pomysł.
Najpierw będę uczniem, potem nauczycielem, a na końcu będę...
No właśnie. <laughs> Kim?
To się jeszcze okaże.
O!
To jak twoja kolej.
A o marzeniach?
Tak.
Ja powiem ci tak. Trochę już marzeń mi się spełniło. Tych najważniejszych, bo mam troje wspaniałych dzieci.
Mhm.
Em, mogę robić w życiu to, co kocham, czyli śpiewam. E, cały czas jestem blisko muzyki, ją tworzę, więc to jest kolejne marzenie spełnione. I właśnie myślę sobie, że te wszystkie marzenia, które mam, to one są bardziej już planami, czyli no nie wiem, nie myślę o tym, żeby nagle, nie wiem, mieszkać w Złotym Pałacu, no bo z drugiej strony po co mi Złoty Pałac, ale myślę o tym, żeby na przykład nagrać duet z kimś, kogo bardzo lubię i staram się e, tak działać, żeby takie marzenie zrealizować. I tak mi się też w moim życiu kilka rzeczy udało. Po prostu nie trzeba się bać marzeń. Nie bój się tych marzeń. Boisz się swoich marzeń? Że masz ich tak dużo?
To znaczy z tym statkiem to tak, ale tym, żeby pójść do szkoły, to przecież dlaczego mam się bać?
Statek jest rzeczywiście trochę może, ale z drugiej strony.
No dobrze, wiesz co, Natalia, jest jeszcze jedna rzecz, o której ktoś mi coś tam powiedział, że ciebie coś łączy z takim, z takim, takim Chopinem?
Mhm.
Co cię łączy z nim?
Hmm.
Coś cię łączy?
Długa, długa historia.
Jesteście przyjaciółmi, tak?
Chciałabym. Mam nadzieję, że Chopin patrzy na mnie gdzieś tam z zaświatów z lekkim uśmiechem <laughs> i, i nie gniewa się, że we własny sposób spojrzałam na jego muzykę, bo ja nagrałam utwory z Fryderyka Chopina zaaranżowane symfonicznie przez różnych fantastycznych aranżerów i ja je zaśpiewałam, napisałam do nich teksty i powstała taka płyta, która się nazywa Czułe struny. Więc Chopina można poniekąd zaśpiewać.
Hmm, hmm, hmm.
O, czy odpowiedziałam na twoje wszystkie nurtujące cię pytania?
Słuchaj, w ogóle to powiem ci tak.
Cza- tak.
Ostatnie zdanie. Wszystko, co chciałem, to się od ciebie dowiedziałem. Tylko numer telefonu musisz mi jeszcze podać.
Wspaniale.
No bo musimy być w kontakcie.
Ale, no oczywiście, ale to już jak wyłączymy kamery, dobra?
Natalia, to ja teraz idę do ciebie, żeby przebić ci piątkę.
Dariuszu, z przyjemnością. Ojejku, taka piątka na taką piątkę. No dobra, jakoś, jakoś to zrobimy.
Ach, hej, hop. No to piątka.
No piąteczka. Moja piątka i twoja piąteczka.
<laughs> Pa!
Dzięki. Pa.